Siema, siema, witam was widzowie w postprodukcji. Ogólnie zostawcie łapkę w górę dla zasięgu widzowie, nie? Yy, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dajcie komentarz Strażoki Galaktyki, to przypnę wam widzowie serduszko, nie? A ogólnie widzowie, też zachęcam was do kliknięcia linku w opisie na Instant Gaming. Nawet do dziewięćdziesięciu procent taniej giereczki znajdziecie widzowie, nie? A ja nie przedłużam i lecimy. Witaj, Julia. Dawno ci nie było, Julia. Co tam słychać? Jak ci dzionek minął? Tak, oglądałem twoje klipy. Nawet zrobi- zrobiłem shorty już z tego. Dzisiaj wleciały dwa, jutro wlecą kolejne dwa, w, śr- w środę też dwa kolejne wlecą, więc no. Tak samo na TikToku zostały wrzucone, nie? Tylko że i TikTok zablokował jeden, ten z... <laughs> z tym, co zro zrobiłem do Nexiego postaci, nie? Co od kiedy, halo? To ja zawsze miałem, Julia, ja zawsze miałem. <laughs> Nie no, powiem szczerze,
Hej, już prawie.
Prawie gdzie?
to, to, to jest rę rękaw po prostu, nie?
Zobaczysz.
Który się zakłada. Dobra, to idziemy za Niki.
Może kiedyś.
Tak, no tak. Tylko to wszystko trawie.
Ale mógłbyś proszę nadążać?
Ej, to może ty pochodź w obrączkach.
Nie.
Uwierz mi, nie ma przejścia.
No dobra, tu nie ma nic.
No jasne, że wierzę.
Jak widać.
Wiem, że by, ostatnio byliśmy trochę dalej, nie? Tylko coś nas leciutko cofnęło.
Jeśli próbujesz teraz jakoś uciec z tego statku, koniecznie powiedz. Bo może to jakby leżeć w moim interesie. Tylko teraz, żeby zrobić to tak, by nie wyszło jak porwanie.
Co? Nie! Nie, nie! Ach. Obiecaj, że nikomu nie powiesz o tym miejscu.
O, rany!
Nie śmiej się.
Nie, nie, fajnie tu. To jest twoja tajna baza, tak? To jest na pewno lepsze od brygu.
Nie zostajemy. Muszę tylko zajrzeć do Ultima. Rozjechały mu się żyroskopy.
Nie śpiesz się.
A dzisiaj masakra, musiałaś siedzieć o godzinę dłużej w pracy. O kurwa. To chujowo.
Czy to twoja mama? Jak sama wygrała nam wojnę?
Z pewnością nie twierdzę, że tak zrobiła.
Nie. Ostatni zryw to była wielka wspólna robota.
I brałeś udział?
No, oczywiście.
Eee, ja miałem w to wszystko trochę inny wkład.
<laughs>
Piracki?
Łupieski. Wiesz, to jak piracki, tylko jednak lepszy.
Hej, a to Merkury, tak?
Aha. Chodziło o pokazanie tej wielkiej bitwy, gdzie walczyła mama. I podobno tam byłeś, tak?
No, oczywiście.
Oj tak. Twoja mama miała przechlapane, póki nie wpadliśmy z łowcami. Lepiej to uzupełnij.
Czyli mam cię dorysować?
Tak w imię historycznej dokładności.
Oczywiście. W imię historycznej dokładności.
Czy to Krylar?
E, tak. Z dawnych lat. Dziecinny. Teraz byłby dużo lepszy.
Nie, nie, niezły. Mroczny, no ale...
Dobra, coś jeszcze tu do sprawdzenia? O, robocik.
Zdaje mi się, że dogadalibyście się z Rocketem. Albo zaczęlibyście się gryźć. Albo jakoś tak.
Tym jakby szopem? Aha, sprawia urocze wrażenie.
Chodzi tylko o to, że on też ma technicznego świra.
Bardzo. Dobra. Mhm.
Hej, to jest tajne. Nie tykaj.
Nie dla dorosłych, rozumiem.
Ciekawe jak tajne.
No ja już skończyłam.
Mm.
Chyba już lepiej wracać, zanim mamie odbije do reszty.
Dobra, to idziemy. Z Niki.
Aha, ja już wiem, jak umie się nakręcić.
Ja przecież nie jestem już dzieckiem, nie?
Dobrze to znam.
To rozumiesz, o co mi chodzi, prawda?
Ta, rozumiem, rozumiem.
Jeśli już będziecie rozmawiać z mamą i jakoś zejdziecie na mój temat, bo prawda jest taka, że nie do końca powinnam... W, w...
Wszystko jasne, ale na pewno się dowie, jaka z ciebie kadetka.
Nie! Znaczy, dziękuję, ale najlepiej, żeby nie wiedziała nic o sprawie w hangarze.
Czyli ja cię nie znam.
Tak jest, ale to wcale.
Skuty kajdankami, bo nas y, żołnierze nowy dopadli.
Szedłeś całkiem sam. Możliwe, że słyszałeś, jak super jest Nikki Gold, ale to tyle. Ach, winda jest już blisko i będzie łatwo.
I dlatego skuty kajdankami jest. Za to, że my tam wtedy wlecieliśmy do tego ala przyrzutego Cheetosa y, nielegalnie.
Ach, jeszcze trochę. Poważnie? Jeszcze tylko chwila.
Trzeba pomóc?
Tak, gotowe. Mamo? Wyjaśnię to.
Niki,
Jestem cała. Mamo, naprawdę. Jest okej, to draśnięcie.
co ty sobie wyobrażasz? Wykradasz się gdzieś z oddziałem, latasz z bandziorami.
Tylko podejrzanymi.
Prawie zginęłaś. Nawet nie wiesz, jak masz przegwizdane.
Mamo, obiecałaś mi więcej swobody.
Swoboda to nie kłamanie moim ludziom i wykradanie się bez słowa.
Bo to moja wina, że komuś wybuchł statek?
Zakaz wstępu jest zakazem nie bez powodu.
Nie jestem twoim więźniem!
Jesteś dzieckiem! Czy ty mnie słuchasz?
Chwila, chwila. Wszyscy wiele dziś przeszliśmy. Weźmy głęboki oddech i <clears throat> zauważmy, że każde z nas popełniło błąd.
<laughs> No, w sumie masz rację.
Ugasić ogień i zabezpieczyć hangar.
Tak jest.
I znaleźć przyczynę eksplozji tego złomu.
Unifikator Raker nie bardzo chce współpracować.
To go nakłońcie. A wy dwoje za mną.
Uuu, Lipton.
Wiedziałam, że się wkurzysz. Jak zwykle się złościsz. Nawet Peter tak mówił.
Naprawdę ciekawe. Peter musiał się przejęzyczyć, co zdarza mu się często. Więc mniej się przejmuj tym, co mówił on, a bardziej tym, co mówię ja.
Liczy się to, że Niki mnie uratowała. I świetnie sobie poradziła. Możesz być z niej dumna.
Jeśli ty to mówisz, Peter, to naprawdę niewiele znaczy.
Ale czemu tak go traktujesz? Posłuchaj tego, co mówi.
Nie obchodzi mnie to, co mówi.
Górny pokład. Kajuta kapitana.
Wreszcie.
Załóż blokadę.
Blokada założona.
No, w sumie, Julia.
Zabijesz nas teraz?
W teorii drzwi otworzą się tylko na mój znak.
Tak, wiem, jak to działa.
Nie wydaje mi się. Tak się składa, że omijasz sobie każdą blokadę na tym statku i chcę wiedzieć jak.
No, ciekawe.
Albo mi pokaż.
Ciekawe, jak omija. E,
Mamo. Ale ja nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
Załóż brak blokady. Zdejmij wszystkie blokady. Aktywuj.
Autoryzacja głosu nie powiodła się.
Chcę pomóc.
Daruj sobie. Nie potrzebujemy pomocy od ciebie.
Najwyraźniej jej potrzebujesz, skoro zamykasz nas w windzie.
Nikt nie wyjdzie, aż dowiem się wszystkiego.
Ale ty już wszystko wiesz.
Nie, nie wiem. Prócz tego, że ściągasz zagrożenia i że ciągle cię przyłapują w zastrzeżonych obszarach.
Jestem mała. Łatwo się przyciskam.
Byciem małą nie unikniesz ochrony, ani kontroli przy hangarze.
pomożemy jej.
Pamiętasz tamten błąd w systemie?
Tak. Ochrona się na chwilę wyłączyła i...
Nie, nie wyłączyła.
Raczej była wyłączona.
Serio chcesz teraz kłamać dla dwunastolatki?
Nie. To...
Dwunasto? Dałbym głowę, że ma z szesnaście.
Peter!
No co? Zna się świetnie na rzeczy, mądra dziewucha.
Aż za bardzo. Omija zabezpieczenia. No chyba że ty masz do statku dostęp szóstego poziomu.
Tak.
Tak myślałam. Nicoletto Gold, opróżnij kieszenie.
Nie.
E,
Sama je opróżnij.
To byłem ja. Tak, zhakowałem wszystkie drzwi po drodze.
Zhakowałeś.
Tak, teraz robię za hakera. No wiesz, bibabu, bububi.
Mówiłam mu, że tam nie wolno.
To nie tłumaczę sfałszowanych rozkazów.
Cóż mam ci powiedzieć? Że twoja ochrona przesypia służbę? Niczego przed tobą nie ukryję.
dostaliśmy kartę od niej. To jest dobre.
Jakbym mogła.
Wrócimy do tego. Zdejmij blokadę.
To pomóc zabezpieczyć hangar?
Może przyda nam się przy ucieczce.
Nie, wracasz do siebie. Masz tam zostać na trzydzieści obrotów.
A, ale mamo!
A może na trzydzieści cykli.
Kurwa, trzydzieści obrotów, trzydzieści cykli to kurwa co? trzydzieści godzin? trzydzieści lat? Ile kurwa? Bo już nie rozumiem.
Ciężki dzień, prawda? Eksplozje statków, wtargnięcie do strefy. Cyrk z małą.
No w, no w sumie nie wiem, jaki miernik czasu mają.
Nie masz pojęcia.
Chewie.
To czasem nie jest zabawka z jego pokoju?
Nie do wiary, że wciąż go masz.
Witaj, czarodziejko, co tam słychać, jak ci dzionek minął?
Że też ocalał, to chyba było z tysiąc stopni.
Chyba raczej tysiąc cykli temu. Zabierz go, jeśli chcesz.
Nie wiem.
Jest twój.
Jest w areszcie.
Ej, kazałem mu dbać o ciebie. Ma robotę, nic się nie zmienia. Szczególnie, że masz teraz córkę, zdaje się.
Policz? Dobra, policzymy.
Ma dwanaście lat. Nie miałaś jej podczas wojny. Dwanaście lat temu, kiedy my...
Peter,
Kiedy oni... No.
kiedy odkryliśmy twój statek, nawet się ucieszyłam.
Ciekawe, ciekawe.
W pierwszej chwili. Ale widzę, że nie zmieniłeś się przez ten czas. Ani trochę. Ciągle jesteś takim samym.
Zmieniłem się.
No tak, Julia.
Zapłacę karę, ale daj mi trzy cykle. Udowodnię, że już nie jestem... Jakkolwiek chciałaś skończyć to zdanie.
Siedem tysięcy jednostek. W ciągu trzech cykli?
Wow, o. Mhm. Okej, to kupa kasy.
Nie wiemy jeszcze, Julka, czy to jest jego córka.
Słuchaj, myślałem, że może...
Nie próbuj negocjować. Grupa poszukiwawcza znalazła nielegalny sprzęt wszędzie na twoim statku.
To wszystko, co mają. Okej, okej. Dam ci kasę na czas, żaden problem.
Czyli nie znaleźli lamy.
Jeszcze troszeczkę i ruszy nasz projekt Strażnicy Galaktyki. A gdybym nie miał na rękach tych kajdanek, pokazałbym ci, jak niewiele nam już brakuje.
Nie wiem. Zależy, jak się potoczy historia.
Zdaje mi się, że tego pożałuję.
No weź, czy ja kiedykolwiek... Nie będziesz żałować. Przyrzekam.
Masz trzy cykle, Peter. Nie cztery, nie pięć, trzy. Daj znać, gdy będziesz mógł zapłacić.
No, w sumie pasu- pasują do siebie.
A jeżeli nie?
<laughs>
Nasze urządzenie wyłączy wam statek. I pójdziecie siedzieć.
Fu.
Kumam, nie zawiedziemy cię.
Co to jest, Peter? Mówiłeś, że nas wyciągniesz.
A co, siedem koła to taka wysoka cena?
Siedem tysięcy jednostek?
Jest to suma olbrzymia.
Skąd weźmiemy tyle pieniędzy? W trzy cykle?
Trzeba będzie obrobić jakiś bank.
Okej. Mamy karę. I ustrojstwo nowe na statku, które wyłączy nam silniki, jeśli nie zapłacimy tej kary w ciągu trzech cykli. Ale przynajmniej nie siedzimy w pace.
No właśnie.
Jeszcze.
Ach, nie osłabiajcie mnie. Jesteś Drax niszczyciel.
Ciekawe jaki plan teraz będzie.
Zabiłeś Thanosa.
Tak mówią.
I mandacik to dla ciebie problem? Gamora, jesteś agentką specjalną, ale znacznie zajebistszą. Co cię może powstrzymać?
No i się rozkręcił.
Rocket, jesteś geniusz i najdzielniejszy gość na świecie. Z ilu więzień prysnąłeś?
Z siedmiu.
Z siedmiu.
O kurwa, jaka reputacja z siedmiu wręzień, więzień prysnął i jebaniutki.
Jesteś Groot! Mamy być drużyną, nie? Sprawdźmy, jak bardzo się spłukaliśmy i wymyślmy jakiś plan. Sprawdźcie kajuty. Zajrzyjcie pod oparcia i pod stół warsztatowy. Jeśli walają się tam jakieś jednostki, bierzemy je. Ja idę szukać u siebie.
No dobra.
Dlatego z glinami się nie sypia, bo wklejają mi bomby.
Mi wklejają.
<laughs> Zajebiste podsumowanie.
Mam cię na oku, szopie.
Ale znaczy, że niby co?
Dobrze wiadomo, że gryzonie gromadzą. Orzechy, uzbrojenie, pieniądze.
Ach, dobra. Ani ze mnie gryzoń, ani nie gromadzę.
Jestem świadom twojej kryjówki na statku. Idź po nią. Już!
Ale nie ma po co iść. Groot przerżnął to na kontrakcji. No a resztę oddałem Quillowi i Gamorze za fanzolony kod dostępu do zastrzeżonej.
To wiarygodne.
Może już tak pomęczysz kogo innego.
Mm.
Zamierzam.
Ja też bym z nim porozmawiał.
Otwórzże drzwi! Myślące drzewo, ja wiem, że tam jesteś!
<laughs> Jestem Groot.
Bądź świadom, że przejrzałem już twoje machinacje.
Jestem Groot.
Twój włochaty współsprawca z pewnością ukrył tam swe brudne zarobki.
Jestem Groot.
Lepiej zważaj, drzewcu.
<laughs> Nie no, te, te rozmowy, interakcje, które są w tle, one są zajebiste. O! A, bo tutaj muzyczkę można włączyć, ale jebać.
Ale numery.
Tu można tam popatrzeć.
No ale czego ty chcesz? Bo jednostek sobie poszukaj w swojej kajucie.
Znowu lodówki nie zamknęli. Dobra, por porozmawiam z shopem.
Ale tak szczerze, jeśli przychodzisz wywnętrzać uczucia, to odpadam. Więc wpadasz pogadać czy wydębić przeróbkę?
Hmm.
No.
Chyba już się nie fochasz, prawda?
Gdyby nie te trzy cykle na spłatę, byłoby mi lepiej.
Hej, a pamiętasz to na Kanlarze? Z Badunianinem i tą ostrą askawarianką?
Mm, czyli kolejna jakaś.
<laughs> Gdybyśmy nie wbili z Grootem, jej kumple posłaliby twój durny zad w próżnię.
Wszystko miałem pod kontrolą. Tak jakby.
Ha! Szkoda, żeś spłukany, bo trzeba by cię podliczyć za te ratunki.
No to wymień niby jeszcze jakiś.
Kontrakcja, Nowhere, Paramatar, Ceres, znów kontrakcja, Malador.
Okej, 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 więc wam wiszę.
Dużo, dużo tych.
Dużo.
Czemu nie spieniężyłem cię u Yondu? Wtedy na bank nie ciułałbym jednostek dla twojej dziewczyny z Nowa.
Ex dziewczyny. Ale przyznaj, fajnie być strażnikiem galaktyki.
Średnio mnie rajcuje ta nazwa marki, ale mądrze zrobiłem, biorąc Milano w zastaw.
Nie godziłem się na to.
Skoro już wolisz odsiadkę...
Nie bój nic. Wiem, ile dajesz drużynie. Ja ci to wyrównam.
No lepiej.
Dobra, idziemy z innymi członkami porozmawiać. Ekipy. Ale pierw bym przeszukał swoją, swoją kajutę. O. No właśnie.
Dobra, no dobra. Zobaczmy, czy tu się nie zaplątała jakaś kasa. Poważnie?
Dużo tej kasy, naprawdę. Aha. To mogłem porozmawiać z nimi.
trzydzieści siedem jednostek?
Brakuje nam jeszcze sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Jeśli chcemy zatrzymać ten statek,
Ja wiem, wiem, bez planu nie damy rady.
przemyśl to, co mówiłem wcześniej.
Ech, znowu ten Fin Fang Fum?
Tak, zapolujmy na Fin Fang Fuma.
Drax, są prostsze sposoby zarobku. Możemy sprzedać szmelc Gamory. No weź, wleczesz ze sobą te durnostojki, odkąd tylko pamiętam. One chyba są coś warte.
Strefa zastrzeżona była półśrodkiem.
Ona nie chce współdziałać.
Moje figurki to nie żadne durnostojki.
Ach, mamy problem, ale ty oczywiście nie chcesz nic poświęcić.
Bierz kurs na układ Gwiezdny Maklu.
Zaraz poświęcę twój durny łeb!
I wiedź nas ku potężnym szczytom Hakaranta.
Bardzo się boję. Ta...
Słuchajcie! Może Rocket ma rację.
Na świecie roi się od świrów, którzy zapłacą za takie pokręcone...
Nie! Nawet jeśli kolekcja jest coś warta. Nie znajdziemy kupca na czas. A nawet jeżeli nie dostaniemy za nią tyle kasy.
W sumie może mieć rację teraz.
A już przede wszystkim próba sprzedania mojej własności skutkuje tym, że odetnę coś cennego tobie.
A nie wiem, nie wiem. Presja czasu, żeby wybrać coś. Wziąłem pierwszy lepsze.
Może powinniśmy rozważyć inne możliwości.
Tak.
Schwytanie straszliwego?
Nie!
Nie!
Jestem Groot! Jestem Groot!
Mówi, że można połączyć oba pomysły.
Sprzedać graty Gamory Fin Fang Fumowi. Genialne.
Ale jest jeden problem z planem, bo pani Hellbender kupuje tylko potwory, a ty nie jesteś potworem. Nie jest. To najsłodszy, naj... Nie jesteś! Nie umiesz nawet udawać po...
Groot!
Ach tak? Chcesz potwora? Pokażę ci potwora!
Ej, ludzie!
Groot, naprawdę nam proponujesz?
Nie, nie, on nie proponuje nam, okej?
Już mówiłem, Julia, że to jest rękaw, nie?
Może się udać.
Sprzedać go? Potem byśmy go uwolnili.
Który się zakłada.
To absurd. Pani Hellbender szuka prawdziwych bestii. Mały brzydal będzie idealnym wyborem. Okrutny, sadysta o czarnej duszy przepełnionej gniewem.
No tak, Julia, tak.
Królowa potworów wiele zapłaci za tę kreaturę.
Serio? A ile?
Tak do tego podchodzisz?
Ja wiem, czym jestem. I wiem, czym nie jest Groot.
I'm Groot.
Ja głosuję na Groota. Myślę, że Lady Hellbender sporo nam da.
A ja nie głosuję na niego.
Prawdziwe za drogie, Julka.
Też głosuję na wrednego zwierzaka.
Po dwa głosy. Peter?
Dobra. Dobra. Rocket, sorry! Ale ciebie wysyłam.
Cóż, Rocket jest straszniejszy od wewnątrz. Niestabilny, okrutny i wcale nie przejmuje się innymi i...
No dobra, wystarczy.
<laughs>
Chodzi mi o to, że będzie z ciebie fajowy potwór. I przyda nam się twój zmysł taktyczny, żeby cię stamtąd wydostać. Ale musisz być pewien na sto procent.
No, Grucik zbyt kochany.
Serio zgadzasz się na to?
<laughs> Na serio? Z przyjemnością was w to wpakuję. <laughs>
No dobra, do dzieła! Sprzedajemy potwora!
Czyli lecimy do jakiejś tam królowej Lavender, czy coś takiego, nie?
Tak naprawdę tam nie wlecimy.
Tak Drax ją nazywa.
Podobno pogoda na Seknarfie dziewięć zależy od nastroju jego władczyni.
Kobiety tak nie działają.
Ani pogoda.
<laughs>
Chyba nie jest tak źle, jak wygląda.
Tam! Widzę twierdzę Lady Hellbender!
Ląduj blisko, Quill. Nie chcę przez to iść.
Wow! <laughs> I po strachu!
Lecisz w złym kierunku.
On wcale nie leci.
Luźne jajka! Jedna!
Niczym w kinie, cutscenka.
Mała poprawka! <laughs> Bułka z masłem!
Ech.
Ty tak na serio?
Co? Możemy tak wszystko obadać jeszcze przed transakcją.
Stąd jest sto klików do jej bazy.
Wiecie, jak kocham obadywać. Nie.
Dzięki za to, widzowie, że byliście. A ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć, cześć.